Artykuł 37b Kodeksu Karnego umożliwia sądowi nałożenie kary ograniczenia wolności obok kary pozbawienia wolności. Oznacza to, że sprawca może zostać skazany na krótkoterminowe więzienie, a po jego odbyciu będzie musiał jeszcze wykonać prace społeczne lub podlegać innym ograniczeniom. Najważniejsze zasady wynikające z artykułu 37 BKK. Sąd może orzec ograniczenie wolności obok kary więzienia, ale tylko jeśli kara pozbawienia wolności nie przekracza jednego roku. Kara ograniczenia wolności może wynosić od jednego miesiąca do 2 lat. Nie można zastosować tego przepisu, jeśli sąd jednocześnie stosuje warunkowe zawieszenie kary pozbawienia wolności. Co oznacza ograniczenie wolności? Obowiązek wykonywania prac społecznych. Potrącenie części wynagrodzenia na cele społeczne, np. 10-25. Zakaz zmiany miejsca pobytu bez zgody sądu. Obowiązek przeproszenia pokrzywdzonego lub podjęcia terapii. Kiedy można zastosować artykuł 37 BKK? Przestępstwo jest stosunkowo poważne, ale nie wymaga długiej izolacji. Kara pozbawienia wolności nie przekracza jednego roku. Sprawca musi ponieść surowsze konsekwencje niż sama grzywna czy ograniczenie wolności, ale nie wymaga długotrwałego pobytu w więzieniu. Przykłady przestępstw, gdzie można zastosować artykuł 37 BKK, pobicie, artykuł 158 KK, zamiast 8 miesięcy więzienia, sprawca może dostać 4 miesiące więzienia z 8 miesięcy ograniczenia wolności. Nietrzeźwy kierowca, artykuł 178 AKK, na przykład 6 miesięcy więzienia, 6 miesięcy obowiązkowych prac społecznych. Kradzież z włamaniem, artykuł 279 KK, na przykład 10 miesięcy więzienia z 1 rok ograniczenia wolności. Przykładowe wyroki sądowe związane z artykuł 37 BKK, kradzież sklepową i uszkodzenie mienia 6 miesięcy więzienia, 12 miesięcy prac społecznych. Sąd rejonowy w Krakowie skazał mężczyznę, który ukradł alkohol w sklepie i zniszczył drzwi wejściowe. Kara 6 miesięcy więzienia oraz 12 miesięcy ograniczenia wolności w postaci 30 godzin prac społecznych miesięcznie, sygnatura. Akt 2 K 34 22. Nietrzeźwy kierowca 8 miesięcy więzienia z 10 miesięcy ograniczenia wolności. Sąd Okręgowy w Gdańsku orzekł wobec nietrzeźwego kierowcy, który spowodował kolizję, 8 miesięcy więzienia oraz dodatkowo 10 miesięcy ograniczenia wolności w postaci potrącenia 15% wynagrodzenia na cele społeczne, sygnatura.
Akt 3 K 58 21. Pobicie 4 miesiące więzienia, 8 miesięcy ograniczenia wolności. Sąd Rejonowy w Warszawie skazał mężczyznę, który pobił innego uczestnika imprezy. Kara 4 miesiące więzienia oraz 8 miesięcy ograniczenia wolności w postaci obowiązku przeproszenia pokrzywdzonego i 20 godzin prac społecznych miesięcznie, sygnatura. Akt 4 K 22 23. Zalety i wady stosowania artykułu 37 BKK. Zwiększa dolegliwość kary, sprawca nie tylko odbywa karę więzienia, ale też dodatkowo wykonuje prace społeczne. Pozwala na szybszy powrót do społeczeństwa, krótka kara więzienia plus resocjalizacja poprzez pracę społeczną. Ogranicza przepełnienie więzień zamiast długich wyroków, część kary można odbyć w formie ograniczenia wolności. Może być uciążliwe w wykonaniu więzienie z prace społeczne mogą być dla sprawcy bardziej dotkliwe niż sama kara więzienia. Ryzyko nieskutecznej resocjalizacji, nie każdy skazany będzie chciał rzeczywiście zmienić swoje postępowanie. Podsumowanie. Artykuł 37 BKK pozwala na łączenie krótkoterminowej kary pozbawienia wolności z dodatkową karą ograniczenia wolności. Jest to sposób na zaostrzenie sankcji dla sprawców przestępstw, którzy nie zasługują na długie więzienie, ale wymagają dodatkowego oddziaływania resocjalizacyjnego. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.